Najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrości. O Królu chwały, najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrości.
Witamy, znajdujemy się właśnie w Stoczku. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Może ksiądz się nam przedstawi?
Nazywam się ksiądz Krzysztof Nagórny, jestem neoprezbiterem diecezji drohiczyńskiej. Mam tą przyjemność dzisiaj debiutować jako ksiądz, który gości pielgrzymów z diecezji łomżyńskiej.
Kanapki, ksiądz wita do kościoła, przemawia.
Przychodzi?
Ja to drugi raz jestem jak pielgrzymka tu w Stoczku.
Bardzo się podoba.
I fajnie?
Bardzo fajnie.
A siostrom podoba się?
W tamtym roku była w niedzielę.
Bardzo. Ja też chodziłam na pielgrzymkę.
I ja chodziłam z Warszawy.
A siostrze?
7.
Podoba się, że pielgrzymi przychodzą tutaj?
Bardzo, bardzo.
Przez Stoczek?
Bardzo jest fajnie.
I cała parafia, parafianie przygotowali bardzo pięknie i różnego rodzaju, czy to kanapki, czy też słodkości i tak dalej, to co pielgrzymowi jest niezbędne w takim codziennym trudzie pielgrzymowania.
Dobrze, to dziękujemy bardzo, pozdrawiamy ze Stoczku.
Również pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.
Królowania Twego nie będzie końca na wieki. Królowania Twego nie będzie końca na wieki. O Królu chwały, najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrości. O Królu chwały, najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrości.
Kogo siostra chciałaby pozdrowić?
Pracowników.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Może ksiądz się nam przedstawi?
Ksiądz Czesław Mazurek, emeryt parafii Kortnica Węgrowska.
Kiedy była pierwszy raz tutaj przyjmowana pielgrzymka?
W 2008 roku. Chciałbym podziękować na ręce księdza Piotra Mazurka, kierownika pielgrzymki, za coroczne odwiedzanie naszej parafii. Ogromnie cieszymy się, że Pielgrzymka łomżyńska przybywa do Korytnicy Węgrowskiej. Tutaj chętnie przyjmujemy pątników. Co możemy, staramy się ugościć. Zapraszamy każdego roku całym sercem.
Na pewno pomodlimy się za wszystkich mieszkańców, za księdza i dziękuję jeszcze raz.
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, pozdrawiam wszystkich mieszkańców, wszystkich parafian tejże gościnnej parafii i księdza proboszcza. Z całego serca dziękujemy za życzliwość, jakiej doświadczają pielgrzymi. Pozdrawiamy również telewidzów telewizji Narew. O godzinie 15, po godzinie 15 rzeczywiście modliliśmy się tutaj w tej wspaniałej świątyni, prosząc Pana Boga o szczególne dary, łaski dla pielgrzymów, którzy zdążają na Jasną Górę. Hasło tegorocznej pielgrzymki, jak całego programu, całego roku duszpasterskiego jest bardzo wymowne. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przede wszystkim to słowo Chrystusa, nawracajcie się, dotyczy nas wszystkich. Każdy z nas powinien podjąć ten trud nawrócenia, czyli powrotu do Pana Boga. Nawrócić się to znaczy zatrzymać się na własnej drodze i przemyśleć całą rzeczywistość, która nas otacza, ale także nasze relacje w stosunku do Pana Boga i do drugiego człowieka. Nawrócić się to wrócić na właściwą drogę, jaką wskazuje nam Jezus Chrystus w swoich przykazaniach i w swojej Ewangelii. Z całego serca dziękuję księdzu kierownikowi pielgrzymki, dziękuję braciom kapłanom, siostrom zakonnym, dziękuję wszystkim, dzięki których pracy, wysiłkowi pielgrzymi mogą bezpiecznie zdążać na Jasną Górę do Matki Bożej Jasnogórskiej, ale dziękuję także wszystkim tym, którzy po drodze naszych pielgrzymów goszczą i którzy się nimi tak wspaniale opiekują.
Bardzo dziękujemy za to słowo, za pokrzepienie nas. Kochani, jesteśmy na rekolekcjach. Pielgrzymka to nie tylko wędrowanie, ale to nade wszystko przeżycie duchowe. Dlatego pozdrawiamy serdecznie tych, którzy nie mogli z nami być, szczególnie grupę białą. Świętujecie swoje dziesięciolecie, a więc życzę Wam, by Matka Boża Pięknej Miłości z Katedry Łomżyńskiej wypraszała potrzebne łaski u swojego Syna, a my wasze intencje zanosimy przed tron Matki Bożej w dniu 13 na Jasnej Górze. Z Panem Bogiem i do zobaczenia jutro. Dziękuję.
Zapłać.